Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Tu R M F F M. Wstawaj, szkoda dnia. Poranny show w R M F F M.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Miniony weekend, fajne dane są w internecie. Miniony weekend był rekordowy dla handlu. W galeriach tłumy, być może byliście, nie wiem. Internet pisze, ludzie zwariowali, dawno tak nie było, bo wszyscy rodacy ruszyli na zakupy. No ale trzy tygodnie przerwy, wiadomo, prawda? Ludziom się ubrania pokończyły, garnki się pokończyły, zegarki, A G D się pokończyło, dywany, nie wiem, meble. No i fajnie, e, powiem wam fajnie, że, że w sklepach jest maseczka, że w sklepach jest dezynfekcja, jedna osoba na piętnaście metrów kwadratowych. No bo przecież jak się ludzie w kolejce przed sklepem wymienili dokładnie wszystkimi wirusami, to już drugi raz nie muszą tego samego robić.
Poranny show w R M F F M. Wstawaj, szkoda dnia.
Jest pomysł na Wigilię. Pogrzeb karpia. Wieszamy na drzwiach klepsydrę, gdzie informujemy, że dwudziestego trzeciego grudnia w wieku lat trzech odszedł nasz nieodżałowany, kochany rybeńka. Uroczystości pogrzebowe odbędą się dwudziestego czwartego o siedemnastej. O co chodzi? W Wigilii może oficjalnie brać udział pięć osób, a w pogrzebie trzydzieści. Ha! Tylko się trzeba zastanowić, yy, bo zamiast sanepidów bije nam na chatę któraś z celebrytek, aktorek zawziętych obrończyń karpia i wiecie. Ale jeżeli zostawicie dla niej miejsce przy stole i ekstra nakrycie, to może być magicznie.
Wstawaj.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Teraz poważna sprawa, rzecznik episkopatu, czyli to nie są przelewki, wyjaśnia, że ze względu na sytuację epidemiologiczną tegoroczna kolenda, czyli wizyty duszpasterskie w naszych domach, zostały odwołane, odbędą się w zmienionej formie albo będą przesunięte na późniejszy czas. Żeby, kurczę, tylko nie na wakacje. Chociaż z drugiej strony powiem wam, kolenda w klapkach to może być piękny widok, o którym będziemy opowiadali naszym wnukom. Tylko, ale czekajcie, bo co, bo kolędnicy też mają chodzić później? Nie wiem, jak w wakacje to kolega, który chodzi zwykle w stroju turonia, to się ugotuje. Tam przy trzeciej chałupie. Generalnie powiem wam, że, że, że niezła szopka w tym roku z tą kolendą, prawda?
Wstawaj.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Uwaga, to, to cytat jest. To prezydent Andrzej Duda do mnie zadzwonił i powiedział, że nie akceptuje zamknięcia stoków narciarskich. Tak mówi Jarosław Gowin. Prezydent kazał też podobno opracować procedury sanitarne, co pozwoliło na otwarcie stoków.
O. O, proszę bardzo, no.
No.
Szkoda, że prezydent nie lubi teatrów, nie wiem, stand-upu, siłowni, hoteli, gastronomii, tak jak nart. Pewnie też byłyby otwarte.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
My nie tylko przeglądamy dla was aktualne newsy, patrzymy też, co się podziało na tak zwanych kolorowych i dalszych stronach internetu. I uwaga, jest hit z sieci, gotowanie warzyw w zmywarce.
Co?
Świat oszalał zupełnie.
Przepraszam, bo to... Ale to jestem chyba do tyłu.
Nie, nie, nie. Wkłada się warzywa y, do słoika z odrobiną wody, to się zamyka w zmywarce, włączasz program, gary się myją, a warzywa się w tym czasie gotują. A.
Myślę, myślę, <laughs> myślę, słuchając to, że świat zdecydowanie zbyt długo siedzi w domu.
Chyba tak, no.
Nie wiem, co dalej. Pranie w lodówce, Netflix w piekarniku, smażenie w odkurzaczu, nie wiem co.
A, po, a pomyśleć, że wszystko zaczęło się od niewinnego niedogotowania nietoperza gdzieś han w Chinach.
Ty być może, że w zmywarce.
Być może tak.
Wstawaj.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Mamy też George'a Michaela i nie zawahamy się go użyć, ale, wcz- ale wcześniej pan wietnamski, dzień dobry, witam tedecznie, jak to pan mówi.
Jo.
Jak się pan czuje w ogóle? No.
No witam serdecznie! <laughs> Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Zdrowy smak jest, węch jest, nawet teraz czuję, jakby ktoś tu dzisiaj świętował.
Dawno pana nie było we Wstawaj, szkoda dnia. No tak, no, bo po to pana zaprosiliśmy dzisiaj, bo chcieliśmy wspólnie z panem otworzyć sezon świąteczny oficjalnym odsłuchaniem piosenki Last Christmas w R M F F M.
O, to dobrze, bo się bałem, że chodzi o inne święta i się podusimy.
Nie, no, no na...
<laughs> Dobrze, odpuśćmy już.
<laughs> Takie pytanie, panie wietnamski, czy u was w Wietnamie też jest taka charakterystyczna piosenka, która od razu kojarzy się całemu narodowi ze świętami?
Proszę pan, oczywiście, że tak.
No.
U nas jest taka sytuacja, że wszyscy czekają na piosenkę zespołu Wham! I Give You My Heart.
No pa, ale panie wietnamski, ale to jest ta sama piosenka George'a Michaela. No.
Co to pan opowiada?
No.
No, to od zawsze wiedziałem, że prócz ryżu jeszcze coś nas łączy.
Panie wietnamski, w takim razie most przyjaźni Polska-Wietnam. Uwaga, jedziemy z tym koksikiem. No i...
Start!
Tak jest.
Aha, już to czuję.
To może pan zapowie teraz tutaj oficjalne...
Już to czuję.
O...
Szanowne panieneczki, dziewczyny, chłopaki i mężczyźni, przed wami otwarcie wielkie sezonu świątecznego Wham i Last Christmas.
Poranny show w R M F F M. Wstawaj, szkoda dnia.
Patrz, jak tam Miley Cyrus wyrosła, jakie piosenki nagrywa fajne, dojrzałe. To, e...
A, proszę pana, ja nie mogę patrzeć na takie rzeczy. No. Czekaj, czekaj, bo ja tu mam duże cyfry.
Co? To dawaj.
Słuchaj to, ponad dwieście siedemdziesiąt dwa miliony złotych wydał na premię, nagrody, trzynastki i dodatki były minister rolnictwa Jan Krzysztof Ardanowski.
No. A, no tak.
I to, uwaga, w pierwszym półroczu.
Tyl- tylko tyle wydał, bo przecież prezes go zwolnił, przypomnę, bo pan Ardanowski nie głosował tak jak trzeba przy ustawie o piątce dla zwierząt.
Tak. Ty, może o to chodziło w tej ustawie?
A może, mo, może, żeby zwolnić pana Ardanowskiego, żeby dla zwierząt choć piątka została.
Wstawaj, szkoda dnia.
R M F F M. Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.